Moi drodzy, mam nadzieję, że sylwestrowa impreza już za nami. Ja to nagrywam w pierwszy dzień nowego roku, wy to chyba zobaczycie w drugi dzień nowego roku i to też jest ostatni dzień, w którym będę mógł legalnie nosić czapkę Mikołaja, którą bardzo lubię, bo nie muszę układać włosów do odcinka, więc dla mnie święta mogły być cały rok, ale tak czy siak, sylwester mam nadzieję, że dla was był super, mój był bardzo spokojny, ale niespokojny będzie nasz stuwidzowy sylwester, Fortnite'owy sylwester, który zorganizowałem w takim małym domku nad gasnącymi gajami. Tam, jak wiecie, jest dyskoteka i tam dzisiaj stu moich widzów trzy razy poleci. Będzie walczyło o kaskę na nowy rok. A powiem wam szczerze, ja już jestem po nagraniu tego odcinka. Były totalne dymy. Rekord fragów nawet jedna osoba pobiła, za co dostała więcej kaski. Ja chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Miejmy nadzieję, że nowy rok będzie lepszy. Mój musi być lepszy, ja dam z siebie wszystko. A jeżeli wy chcecie mi w tym pomóc, no to takie proste rzeczy możecie dla mnie zrobić. Jak na przykład pod tym odcinkiem stawić dwa tysiące dwadzieścia jeden łapek, żeby pasowało do roku. Do tego wpisać kod iManoyek w programie Wesprzyj Twórcę. Tam też z dwa tysiące dwadzieścia jeden osób powinno wpisać, będę wtedy wdzięczny. Nie no, tak czy siak jestem wdzięczny, bo super, że to robicie. No i oczywiście strzelcie suba z dzwoneczkiem, bo w tym roku no już musimy dobić milion subów. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Ja to w ogóle jestem cały czas wam wdzięczny. Ja już nie przedłużam, każdy zna chyba serię sto widzów na. Lecimy w jedno miejsce, wygrywamy w jednym miejscu, nie wychodzimy. Wszystko to się odbywa na moim Discordzie, więc jeżeli macie ochotę tam wpaść, to tam wpadnijcie. A ja już nie przedłużam, lećmy z pierwszym meczem. Moi drodzy, zarówno koniec, jak i początek nowego roku to zawsze specjalny czas. Nie dość, że święta, sylwester, postanowienia noworoczne, to również i coś, co towarzyszy nam już od naprawdę wielu lat i jest również bardzo ważne. A mowa tutaj oczywiście o finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak wiecie, Play od wielu lat wspiera WOŚP, a w tym szalonym roku nie jest inaczej. I w nawiązaniu do głównego hasła tego finału, cały TeamPlay też ma swoje hasło, czyli graj z głową i pomagaj z Play. W tym roku, podobnie jak i w ostatnim, cała akcja opiera się o aplikację Play dwadzieścia cztery, gdzie za każdą opłaconą fakturę albo doładowane konto Play przekaże pieniądze na WOŚP. A co za tym idzie, im więcej tych faktur zostanie tam opłaconych albo kont doładowanych, tym większa będzie finalna kwota, jaką Play przeznaczy na WOŚP, więc całkiem spoko. Do tego, jako że w tym roku mamy dość mało spotkań poza internetem, to Play przygotowało specjalne miejsce, taki wirtualny plac rozgrywki. Rozrywki. Chociaż i rozgrywki też tam nie zabraknie. Na stronie play dla wosp kropka p l znajdziecie kilka przygotowanych specjalnie na tą okazję gier, w których znajdziecie swoich ulubionych twórców z TeamPlay, w tym oczywiście i mnie. Wszystko to działa na zasadzie progów. Po przekroczeniu pewnej ilości transakcji na stronie odblokowuje się kolejna gra. W momencie nagrywania tego filmiku jest już ponad dwieście tysięcy transakcji, co za tym idzie, odblokowanych mamy już aż trzy gierki. Pierwsza z nich to Łowcy Głów, w której musicie łapać odpowiednie głowy influencerów, oczywiście mając limitowany czas i uwierzcie mi, jest to dużo trudniejsze niż wygląda. Play Memory, w której nawet i ja się znalazłem, polega na zapamiętywaniu i dopasowywaniu odpowiednich obrazków. Snake! W tej gierce również się pojawiam, a działa to na bardzo fajnej zasadzie zbierania i wydawania punktów. Zbierając kółeczka z punktami, musimy je następnie wydawać tak, aby przedostać się przez przeszkody. Liczba gier jest nieograniczona, więc możecie grać do skutku, do woli, do zwycięstwa. A jeśli mowa już o zwycięzcach i o zwycięstwach, no to każda gra ma swoją top listę najlepszych graczy, a osoby z najlepszymi wynikami w każdej gierce będą dostawały super nagrody, więc jak to mówimy w Fortnite, warto się pocić, warto dać czadu, napiszcie mi koniecznie w komentarzu wasze wyniki, jestem ciekaw, jak bardzo od was odstaję. Ja już nie przedłużam, wszystko wiecie, wszystkie linki są w opisie, a my lećmy z odcinkiem. Moi drodzy, setka widzów moich leci na jeden mały domek, gdzie jest impreza, na imprezę sylwestrową i tam będziemy się bić, będziemy walczyć w grze komputerowej i oj, moi drodzy, jakie będą tutaj dymy, coś czuję. Ja na przykład sobie tutaj e, zatańczę. O, nawet nie zdążyłem. Padłem jako dziewięćdziesiąty ósmy, ale co tu się dzieje? W P mi czajnik, więc prawie czajnik, ale nie do końca. Biega ze snajperką, więc nie za dużo, żyje jeszcze osiemdziesiąt jeden osób. Nie za bardzo mogą się oddalać z tego domku. No i powiem wam, że przez to będzie tutaj raczej bitka na kilofy. Jeżeli uda im się znaleźć broń, to potem, żeby mieć amunicję do tej broni, no to już jest większy problem. Co tutaj się dzieje? Strzelają wszyscy. Typo ma karabin, ale oszczędza naboje. Strzał za strzał, ale już trzy zmarnował. Tak czy siak się udało. I kolega ma bardzo brzydki nick, więc wymarzymy, wymarzymy, ale... Oj, ze snajperki nie trafił i chyba padł, to dobrze. A tutaj mamy pana anonimowego, który ma sto na sto, ma bardzo dużo broni. Coś to takie dziwne, bym powiedział, żeby w takim małym miejscu mieć sto na sto i tyle broni. Ale nie oceniam, może tak być, kto wie. Jakie tu są lagi. O, powiem wam szczerze, długo myślałem nad miejscem, w którym zrobimy y, sylwestrowe sto widzów na, ale nie spodziewałem się, że to miejsce będzie aż takie zadymiarskie. Strefa również tutaj nie przynależy. Zgaduję, że pojawią się tutaj jednak w tych meczach jakieś oszuści. Jest to zbyt zadymiarska gra, żeby nikt nie oszukiwał. Ale tutaj anonimowy ma problemy, bo kolega z short... Tego się nie da oglądać. Tu przecież anonimowy stoi niby w miejscu, ale on biega i strzela cały czas. No i jest walka z kolegą z szybkim shotgunem. Z barmistrzu, z bar...
Z bara mistrzu, który miał naprawdę spoko broń, znaczy ten przeciwnik jego miał spoko bronię, którego obserwowaliśmy. Ma jeszcze pięć bandaży, więc jako tako będzie się leczył. Uznajmy, że to jeszcze jest w obrębie tego domku, bo jednak łatwo go tutaj widzieć, ale no powiem wam szczerze, Loki jest zadyma, ale to fajnie, bo przynajmniej dużo akcji tutaj widzimy. I to mi się bardzo podoba. Ale taki mniej więcej był dwa tysiące dwudziesty rok. E, bardzo dziwny, bardzo zadymiarski. I ktoś z góry, och, Waski, sobie przyszedł, mając dużo broni, no po raz kolejny zastanawiam się, skąd ci ludzie mają tak dużo broni? No ale w sumie tamten umarł z broniami, więc ktoś mógł sobie podnieść. No w tym meczu widzieliśmy już tyle killi, co czasami nie widzimy przez całe sto widzów na. E, więc pod tym względem akurat wydaje mi się, że dość widowiskowe to jest. Oj, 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 Ogwaski tutaj kolejnego gracza wypatrzył, ale nie do końca mu wyszło to strzelanie i pytanie, czy be-, czy będzie próbował zejść? Ma jeden bandaż, więc tak naprawdę na healofie nie będzie miał szans, tak czy siak zapewne ktoś jest jeszcze tutaj, kto ma sto H P. Ogwaski nie ma za dużo leczenia, więc w healofa raczej nie wygra, jeżeli ktokolwiek będzie tutaj grał na healofa. Plus taki, że ma całkiem sporo matsa, więc mógłby się zabudowywać, ale gdzieś tutaj są jeszcze ludzie i cały czas się zabijają. Burza też niszczy kolejnych graczy, więc tylko i wyłącznie siedem osób. Nie wiem, czy w tym miejscu jest siedem osób, troszkę mnie to martwi, ale bez lunety z metra się zabijają i są tutaj kolejni. A Ochwaski troszeczkę tutaj kampi, stara się przeczekać te najgorsze dymy i wyjść. Na sam koniec pokazać, gdzie raki zimują. Tak się mówiło kiedyś przynajmniej. trzydzieści H P i Waski jest dojeżdżany, ale ten, kto go dojeżdżał, zgubił się w burzy. Jezus! Wujo! Wujo ze snajpery. E, z jednym bandażem. Wujo jest bardzo, no, może nie jakoś bardzo za obszarem gry, no ale jednak trochę... Trochę od tego domu się oddalił. Mus-, no dobra, no nie jest jeszcze jakoś tragicznie, więc jeżeli wujo nie oszukał, no to uznajmy mu, że faktycznie jeszcze w tym obrębie jest. Ktoś powinien być. Jeżeli ten ktoś będzie faktycznie tutaj, to ja będę w ogromnym szoku. Dobra, wychodzi na to, że wuja faktycznie wygrał, więc my teraz sprawdźmy w powtórce, czy na pewno ani razu nie wyszedł za daleko, bo tam na dole jakiś prezent był otwierany i troszkę mnie to martwi. Lećmy sprawdzać. Dobra, po analizie wujo wylądował tam, gdzie trzeba i później przez praktycznie całą gierkę siedział tutaj, więc no wydaje mi się, że to jest na tyle blisko domku, że możemy to jak najbardziej uznać. Tutaj zabił kolegę, który miał właśnie ten sztucer, prawdopodobnie z tamtego prezentu. No ale tak czy siak wuja wygrywa wujo, wygrywa pierwszy mecz. Więc widzowie, wuja zwycięzca pierwszego meczu, gratulacje dla niego. E, tak jak pisałem, oczywiście wygrywasz pięćdziesiąt złotych P S C i chciałem ci życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dziękuję bardzo, nawzajem.
Piszemy już na Discordzie, więc tam wszystko wyjaśnimy, a my lecimy z drugim meczem.
Moi drodzy, drugi mecz, druga impreza. stu widzów na mały imprezowy domek. W pierwszym meczu była ogromna zadyma, to trzeba przyznać. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem takie lagi i taką zadymę na jakiejkolwiek miejscówce, ale mamy to, gramy. Trzeci mecz, ja będę jednym z pierwszych. Będę jednym z pierwszych, którzy padną. Setne miejsce to już jest naprawdę wyczyn zdobyć, ale pan Pszczoła dwadzieścia trzy tutaj naprawdę strzela dużo, marnuje bardzo dużo amunicji i nie wiem, czy wyjdzie mu to na dobre. Wydaje mi się, że dużo lepszą taktyką na te początki rozgrywek to jest bardziej przeczekiwać. Zwłaszcza jeżeli macie broń, a tam ktoś próbował uciekać. Nie wiem czemu, ale lubię takie dymy. To mi się podoba. Oj, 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 pszczoła chyba jest Ripendo. Oj, pszczoła był Ripendo i to Cypek go zabił, a pszczoła naprawdę, no nie wiem, z dziesięć killi na tym początku to chyba zrobił. E, Cypek, nie odbiegaj za daleko tego domku, wracaj tam, cwaniaczku. No, mam nadzieję. A znowu nie jesteśmy w strefie. I to bardzo, bardzo dobrze. To świadczy o tym, że będą dymy. A dymy to my lubimy. To się nawet rymuje. Ty, zabił! Cypek na hitka! Jak... O! Ne, ne, no tak szybko zabił tutaj naszego Cypka, więc Cypek jakoś na farcie trafił kilofem jednego hita typa i zabił, ale potem to się dla niego bardzo źle skończyło, więc zobaczymy, jak teraz to się rozwiąże, bo tam ktoś biega trzydzieści siedem H P, a on ma tylko dwa naboje. Ale zabija. God Kamil. Hasłem do tej gierki było Kamil, więc być może Kamil tutaj nie bez przyczyny jest i on kolejny graczy zabija. Zobaczcie, ile broni na środku. Ja nie wiem, Kamil, czy to jest mądre, żeby odpuszczać ten środek. Nieprzeładowana broń! Ale to było na farcie. Znaczy raczej na skillu. Ten środek jest pełny broni. Zobaczcie, ile Kamil ma amunicji. To jest aż niemożliwe. A sto dwanaście do karabinu, sześćdziesiąt sześć do pistolecików. To jest bardzo dużo i zawsze mnie zastanawia, skąd oni tyle mają, ale jeżeli Kamil faktycznie... Kamil zabił wszystkich, to easy. Teraz zabił jego i easy ma fio- złote P dziewięćdziesiąt. Czy ten gracz otworzył prezent, czy po prostu ze skrzynki mu to wypadło, bo to jest naprawdę poważna broń i to jest broń, która może dać mu zwycięstwo. O, a tam kolega z motorówki zabił kogoś. No wydaje mi się akurat, że motorówka to, to było lekkie <laughs> oszukiwanie. Raczej na tym domku motorówek nie było. Miejmy tylko nadzieję, że ten osobnik, którego teraz oglądamy z tą P dziewięćdziesiąt, nie był oszukistą, ale tutaj zostało już tylko siedem osób. Jeszcze zanim w ogóle strefa przyszła, więc tutaj, w tym drugim meczu, były znacznie poważniejsze dymy niż w pierwszym, a myślałem, że nie da się pobić pierwszego.
Oj, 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 ile tego H P zostało? pięćdziesiąt dwa, więc tak naprawdę jeden hitek i kolega padnie. I te bandaże, które mogłyby zostać wykorzystane na healofa, będą musiały przynajmniej w części zostać wykorzystane teraz. I tam ktoś biega i to bardzo dużo ich biega, ale tutaj, no zobaczcie, mamy pomocnika, faktycznie Easy, jeżeli nie oszukał, to bardzo dużo pomaga. Pokonuje ludzi, którzy jako tako oszukują, wychodzą albo z miejsca, albo przylatują motorówkami, e, więc no mamy nadzieję, że jednak ta P dziewięćdziesiąt była zdobyta legalnie i jest ktoś jeszcze na dole i to akurat bardzo dobrze świadczy, tylko nie wiem, czy to, że kolega strzelił. Oj, bardzo ładnie, więc został już tylko jeden gracz. Być może pan oszukista, chociaż osoba, która oszukała w pierwszym meczu, a nie, tutaj jest gracz, bardzo ładnie, zero oszukistów. E, osoba, która oszukała w pierwszym meczu, w tym meczu akurat poleciała dobrze, bo widziałem, że padła, więc być może po prostu się pomyliła. Mam nadzieję, bo wiem, jak się nazywasz, panie z przedrostkiem E R. No ale tutaj wygrał Easy. Jeżeli nie zdobył tej P dziewięćdziesiąt oszukując, to naprawdę świetny mecz. Chodźmy sprawdzić. Jezus! On miał dwadzieścia kili. Rozumiecie to? Wygląda na to, że jak najbardziej wylądował tam, gdzie trzeba i ta P dziewięćdziesiąt była z pierwszej skrzynki. No powiem wam szczerze, Easy w tym momencie, no nawet nie wiem, czy nie zasłużył na jakiś bonus. dwadzieścia fragów. Eh, jestem w szoku. I przez całą grę tutaj był, więc naprawdę winszuję, naprawdę podziwiam. Zaprośmy go i zobaczmy, co on ma do powiedzenia. Easy. E, zwycięstwo drugiego meczu. E, jak już mówiłem, za każde zwycięstwo jest pięćdziesiąt złotych, ale że ty zrobiłeś, wariacie, dwadzieścia kili. Jak ty to żeś uczynił?
Zabijałem wszystkich, kogo widziałem.
Na farcie czy skillowo po prostu tak odstajesz?
Yy, no skillowo.
<laughs> Okej, już miałem nadzieję, że powiesz na farcie. Dobra, ale easy. A ode mnie jeszcze dodatkowe pięćdziesiąt złotych za rekord fragów dostajesz, więc stówka dla ciebie dzisiaj idzie.
O, do, dziękuję.
No, na nowy rok myślę, że jak znalazł i życzę ci oczywiście wszystkiego dobrego w nowym roku, e, więc dzięki.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, moi drodzy, trzeci, ostatni już mecz. Tutaj dostałem kilka zgłoszeń, że technicznie to, tego nie powinniśmy traktować jako domek, no ale wydaje mi się jednak, że, że jak najbardziej to również domkiem jest, zwłaszcza że i tak wszyscy lądują troszeczkę bliżej, więc te plus minus tam kilka metrów zawsze akceptujemy. Widzowie, ja nie rozumiem, czemu tu, tu są aż takie dymy. Bijemy tych ludzi, teraz ja chcę wygrać. No dobra, nie chciałem jednak. Chciałem, żeby Scam Patryczek wygrał. A i zobaczcie, Scam Patryczek, mimo że ma scam w niku, to nie oskamował i poleciał tam, gdzie trzeba. Bardzo mnie to cieszy. No i zobaczymy, co tutaj się uda. Wydaje mi się, że osoby, które faktycznie mają kill-off, powinny po prostu tych ludzi z brońmi dojeżdżać. A to jednak osoby z brońmi dojeżdżają osoby z brońmi. E, no i kilofowcy raczej sobie nie pomagają, a na przykład taki pan znak zapytania jest na hita, więc wystarczyłoby tylko i wyłącznie raz go tym kilofem dziabnąć, a dużo by to pomogło z pewnością. I z tego co widzimy, Easy znowu gra. W tym meczu również to nie jest takie łatwe wbrew pozorom, bo zazwyczaj kiedy ja odpalam te mecze, to wiecie, w sekundę wbija czterysta osób i tych meczy odpala się kilka, dlatego tylko i wyłącznie... Ej, ja nie zauważyłem, że znak zapytania padł? Chyba tak! Więc tych meczy jest kilka, dlatego ciężko znaleźć się akurat tym, którym jestem ja, ale tylko i wyłącznie ten się liczy. Więc co tu się dzieje? Anonimowy biega, anonimowy rozwala. Znowu nie jesteśmy w strefie. Ten domek chyba nigdy w życiu nie był w strefie, to trzeba przyznać. <laughs> Poprzedni mecz był naprawdę pełen emocji. dwadzieścia fragów w jednym meczu przez pana Easy'ego. Zobaczymy, jak w tym meczu to się wszystko rozwiąże. O, słyszę znowu motorówkę, widzowie. <laughs> Nie. Oczywiście jego niku nie pokażemy, on sobie teraz tańczy, ale czemu nas tak pokarało życie, że akurat takich pajacy musimy oglądać? Z tego co widzę, w tym meczu też mamy jakiegoś takiego hiperkillera, W K na dwieście czterdzieści hercach. Też bym chciał tyle herców. E, widzę, że sporo całkiem zabija, no ale tutaj co się dzieje? Te pistolety nadal nie za bardzo trafiają. piętnaście osób do końca, strefa jest już bardzo blisko. Oj, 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 oj. Oj, tam wypatrzył kolega kolejnego oszukistę. No i moi drodzy, A W K znowu pokonuje graczy, więc no nawet bym się nie zdziwił, jak to jest W K, który właśnie w tym momencie anonimowego dojeżdża. Ale anonimowy, moi drodzy. Tak, to był W K. No, jestem ciekaw, ile W K zrobił killi, ale całkiem sporo. Ale anonimowy sobie wyśmienicie dał radę i w tym momencie pije potę, tylko... No właśnie, ja słyszałem kapa. Jestem ciekaw, czemu anonimowy nie słyszał. Rozumiem emocje, ale tutaj dokładnie to samo. Lyoko! Każdy wykorzystuje dokładnie ten sam schemat. Lyoko znalazł trzy bandaże. W tym momencie je oczywiście będzie musiał zjeść. Strefa jest już tutaj. Pięć osób do końca. Większość z nich jest tutaj w obrębie tego oto miejsca, ale a Lyoko próbuje ociec. Zostały mu dwa ostatnie bandaże, a osoba, która go dojeżdżała, padła. E, chyba, bo tutaj ktoś jest jeszcze inny. Oj, Lyoko próbuje tego bandaża zebrać, ale spadł po prostu z wysokości. Do tego anonimowy pokonał jeszcze jednego gracza, który był gdzieś tutaj w tych okolicach i w tym momencie zostało nas tylko i wyłącznie dwóch. Lyoko znalazł ten bandaż, więc on się wyleczy. Być może osobą, która przeżyła, to jest ta osoba, która tam na dole gdzieś biegała, więc pan oszukista. Zobaczymy, czy anonimowy będzie ostatnią osobą tutaj. Jeśli tak, to oczywiście zerkniemy na jego powtórkę, ale ta końcówka była naprawdę mocna. Dobra, czyli drugi gracz, który przesiedział tutaj, w tym oto miejscu mniej więcej trzy czwarte rozgrywki, a jego taktyką było pozostanie w powietrzu jak najdłużej, więc również wylądował i tutaj, więc Fabian Nomad wygrywa trzeci mecz. E, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt złotych PaySafeCard leci dla ciebie, e, więc napisz mi koniecznie na Discordzie i jeszcze od widzów i ode mnie chciałem ci życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku.
Tak, tak, o.
Nawzajem.
No, tak więc jak widzieliście, nagrodziliśmy podwójnie jednego z graczy. Wszyscy już swoje kodziki dostali. Pamiętajcie, że na moim Discordzie to wszystko się odbywa, więc trzeba tam wejść. Link jest w opisie. E, I na ogólnym, czasami po prostu jak gramy, to blokuję ogólny, piszę, oznaczam wszystkich i wtedy wiadomo, że jest sto widzów. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subach, pamiętajcie o kodzie iManoyek. Ja was bardzo kocham, wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w nowym roku. To nie, bo już jest nowy rok, więc do zobaczenia za dzień albo dwa w nowym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!